Oczywiście tyle tej żywności nie potrzeba, bo wiele innych krajów europejskich również ma jeszcze w dalszym ciągu potencjał niewykorzystany. Chociaż przezorność nakazuje zachować tę wartość produkcyjną polskiego rolnictwa, bo ludzi na świecie będzie przybywało. Jest ogromny obszar głodu na świecie, około miliarda, ponad miliard ludzi głoduje. To jest kwestia dystrybucji tej żywności. Natomiast jest wielka potrzeba, żeby kraje rolnicze, a Polska należy do krajów rolniczych, wykorzystywały swój potencjał rolniczy, a nie go gasiły, dusiły, w jakiś sposób marginalizowały. Możemy eksportować znaczne ilości żywności. Jest zapotrzebowanie na polską żywność. Ja miałem okazję rozmawiać z ambasadorami wielu krajów w różnych obszarach, gdzie przybywa ludzi, gdzie potrzebują żywności, a gdzie między innymi ze względu na zmiany klimatyczne rolnictwo się nie będzie rozwijało. W krajach arabskich, wielu innych zaczyna pustynia pochłaniać obszary rolne i potrzebują gdzieś żywności. Oni wiedzą o tym, że polska żywność jest dobrej jakości, że jest zdrowa, że jest bezpieczna i tej żywności chcieliby u siebie również skosztować, ale jest potrzebna rozbudowana działalność promocyjna. I tutaj, tak jak pani Barbara powiedziała, sam minister rolnictwa, pomimo najszczerszych chęci, nie poradzi sobie, jeżeli nie będzie miał wsparcia ministra gospodarki i dyplomacji gospodarczej, jeżeli nie będzie miał wsparcia ministra spraw zagranicznych i polskich placówek dyplomatycznych. Sam minister rolnictwa sobie z tym nie poradzi. Ale niewątpliwie jesteśmy w stanie produkować i eksportować dużo więcej żywności. Również takim obszarem bardzo ważnym jest to, że możemy część polskiej produkcji rolniczej, przede wszystkim surowców roślinnych, przeznaczyć na cele nieżywnościowe, przede wszystkim na produkcję energii odnawialnej. Produkcja biopaliw płynnych, produkcja biogazu, produkcja biomasy na cele grzewcze jest w wielu krajach elementem napędzającym rolnictwo. Stany Zjednoczone 30% swojego zboża przeznaczają na produkcję spirytusu dodawanego do benzyn. W Polsce byśmy mogli również to realizować. Francja, Niemcy, Czechy z krajów nam bliższych postawiły na rozwój energii odnawialnej produkowanej ze źródeł rolniczych. Polska mogła być również dużym producentem energii, jednocześnie w ten sposób byśmy poprawili swoje bezpieczeństwo energetyczne, czyli żywność, ale również i szereg innych elementów, które polska wieś mogłaby realizować.
Ja jeszcze w tym kontekście chciałam zapytać, bo bez przerwy trwa debata, właściwie odkąd rozpoczęła się kampania, trwa debata o relacje Polska-Unia, o relacje dotyczące dopłat bezpośrednich. Bardzo jest, chciałam tu zadać to pytanie, które jest zadawane publicznie, przetoczyła się debata w wielu gazetach o tym, że my jesteśmy dzisiaj krajem czerpiącym z dopłat Unii Europejskiej w takim samym stopniu, jak mają to kraje starej Unii. Chciałabym też Pana wykorzystać jako eksperta, ministra w rządzie Jarosława Kaczyńskiego, że pan odpowiedział krótko na to pytanie. Czy jesteśmy już w tym momencie, kiedy czerpiemy w takiej samej mierze jak rolnicy niemieccy, francuscy, czy po całej starej Unii? I jeszcze dodatkowo jedno pytanie, bo muszę korzystać z czata, po to zaprosiliśmy wszystkich do debaty, żeby mogli zadać pytanie. Jest tutaj pytanie o to, jak zwiększyć polski eksport. Jakie będzie, czy polskie rolnictwo ekologiczne będzie bardziej dofinansowane? To są ostatnie dwa pytania. Myślę, że jeszcze zdążę zadać kilka pytań. I pytanie do pani doktor Fedyszak-Radziejowskiej. To jest pytanie, które pojawiło się już w samym temacie. Mówimy o polskim rolnictwie, o polskiej wsi. Polska wieś ma też inne potrzeby. Polska wieś to jest miejsce, gdzie żyją ludzie, gdzie potrzebna jest również infrastruktura. Czy pani mogłaby powiedzieć o tych potrzebach polskiej wsi w zakresie edukacji, w zakresie dostępu do kultury, w zakresie takiego korzystania z rozwoju gospodarczego Polski, jak to mniej więcej jest w krajach Unii, w krajach starej Unii, myślę tutaj szczególnie. I te dwa pytania pewnie będą kolejnym etapem naszej debaty. Będę zadawać też pytania czatowe.
Chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że Polska, wchodząc w 2004 roku do Unii Europejskiej, zgodziła się, ówczesne władze zgodziły się na dużo gorsze warunki wsparcia rolnictwa i obszarów wiejskich, niż ma to miejsce w krajach tak zwanej starej Unii Europejskiej. To była decyzja polityczna ówczesnych władz. Dopłaty w Polsce, dopłaty bezpośrednie do rolnictwa zostały określone na znacznie niższym poziomie, a poziom dochodzenia do tych dopłat europejskich został wydłużony do 10 lat. Ale chcę Państwu powiedzieć, że nawet jeżeli w 2013 roku uzyskamy 100% płatności unijnych, to te płatności będą i tak znacznie niższe niż płatności rolników niemieckich, francuskich, greckich i innych krajów starej Unii Europejskiej, ponieważ taki mechanizm wyliczania tych dopłat, Polska wyraziła zgodę na taki mechanizm wyliczania dopłat na podstawie tak zwanych płatności historycznych, na podstawie plonu referencyjnego. W tej chwili dopłaty w Polsce są mniej więcej o 50-60% niższe niż w krajach starej Unii Europejskiej. I nawet w 2013 roku, jeżeli nie nastąpi zmiana systemu wyliczania, te dopłaty będą znacznie gorsze. Dlatego jest tak ważne, by Polska, polskie władze, polski rząd, polska klasa polityczna przyszłość płatności bezpośrednich i wsparcia dla rolnictwa podnosiła jako jeden z najważniejszych elementów negocjacji perspektywy finansowej po 2013 roku. Tu niestety Polska niewiele w tej materii robi. Chcę Państwu powiedzieć, by zobrazować brak zainteresowania sprawami rolnymi, polska prezydencja, która będzie za niecały rok i miesiąc, nie przewiduje spraw dotyczących polskiego rolnictwa przedstawionych przez polski rząd do negocjacji w ramach Unii Europejskiej. Nawołuje do tego nawet komisarz, obecny komisarz Unii Europejskiej, Rumun Dacian Cioloș, który oczekiwałby, żeby polskie władze, polski premier przede wszystkim, wsparł starania dotyczące przyszłego kształtu wspólnej polityki rolnej, żeby Polska swoją prezydencję, bardzo ważną ze względu na harmonogram podejmowanych decyzji, wykorzystała do walki o przyszłość rolnictwa w Europie. Jak zwiększyć polski eksport? Proszę Państwa,
Może zróbmy tak, że pani doktor teraz na to pytanie,
Tak, ale pani doktor,
tak, bardzo dziękuję.
a potem zwrócimy do...
jeśli pani pozwoli, to ja wbrew temu, czego pani ode mnie oczekuje, ja coś chcę dodać, ponieważ to było troszeczkę tak, że kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej i negocjowaliśmy warunki akcesji, po raz pierwszy zobaczyliśmy podziały polityczne w polskich elitach. Bardzo wielu dziennikarzy, komentatorów, elit opiniotwórczych przeszkadzało polskim negocjatorom wynegocjować najpierw nawet tylko to, co się udało, ponieważ Unia Europejska zaczynała negocjacje od takiej pozycji wyjściowej zero dopłat dla polskich rolników. Zero dopłat. I tu była sytuacja, w której, ja przepraszam, nauczyłam się tego na pamięć, ówczesny wicepremier Leszek Balcerowicz napisał w Rzeczpospolitej, że płatności bezpośrednie dla polskich rolników będą ich pyrrusowym zwycięstwem i klęską dla kraju. Dzisiaj analizując, znaczy ja się nauczyłam na pamięć, bo nie było w Europie drugiego państwa, które negocjując warunki akcesji do Unii Europejskiej dyskredytowało tak ważny segment. Ja chcę państwu powiedzieć, że do Polski do 2008 roku wpłynęło mniej więcej 26 miliardów euro. Składka to jest 12 miliardów euro, czyli na czysto dostaliśmy 14 miliardów euro, a w tym rolnicy, płatności i cała reszta to jest 8 miliardów euro. Co to znaczy? To znaczy, że tak naprawdę to jest najważniejszy segment tego, co nazywamy korzyściami z wejścia do Unii Europejskiej. Mało tego, pan Krzysztof o tym mówił, ale ja to jako badacz, jako socjolog powiem bardzo wyraźnie. Polska transformacja na wsi zaczęła się dopiero po wejściu do Unii Europejskiej, bo wcześniej nie było sił politycznych i nieważne, czy były ludowe partie, czy nie, bo one tak funkcjonując nie miały politycznej mocy, prawda? Zresztą też nie miały dobrej koncepcji. Nie było partii, formacji politycznej, która byłaby w stanie walczyć o interesy polskiej wsi i polskich rolników. Więc ja bym powiedziała, że dzisiaj, kiedy wiemy, że może być zmiana wspólnej polityki rolnej, to to jest znowu podstawowa sprawa, ponieważ są państwa w Unii Europejskiej, które chciałyby ją tak zmodyfikować, tę politykę, że dla polskiej wsi i dla polskich rolników będzie to rozwiązanie gorsze. I tutaj zgoda, że to, że nasz rząd dzisiaj tak kompletnie zaniedbuje na przykład współpracę z komisarzem do spraw rolnictwa, To jest rzeczywiście coś, co uderza w nas wszystkich, bo to nie jest kwestia, jeszcze raz powtarzam, wąskiej grupy rolników, tylko to jest kwestia nas jako konsumentów żywności. Czy będziemy mieli własną żywność, zdrową żywność i tanią żywność, bo płatności są po to, żebyśmy mieli tanią żywność, po to, żeby rolnicy nie podnosili cen sprzedaży swoich produktów. Pani pyta mnie o wieś i o to, co oznacza jeszcze jakby debatowanie o wsi. Wieś jest ciągle miejscem, w którym ludzie są mniej zamożni, w którym jest ukryte bezrobocie, w którym nawet jeżeli młodzież się kształci, bo dzisiaj kształci się prawie tak jak młodzież miejska,